Dobra, idę się napić, widzowie. Ja muszę... Dobra, muszę setunię szybko jebać, wiecie? Szybka setunia muszę jebać, no. Idę sobie tutaj w zagąszcz. Ty, tu jest zimno, ty. Myślałem, że tu jest cieplej, ty. W Gdańsku było tak zajebiście gorąco, a w Sopocie tak kurwa zimno. O co tu chodzi? Dobra, muszę sobie tutaj gdzieś usadowić i kulturalnie wyjebać setę, no. Czekajcie. Czekajcie, żebym miał jakąś taką... O, idealnie. Kosz na śmieci, będzie kurwić. No, i gitara, kurwa, gitarson. Czekajcie, front. Trzeba setę jebać. Tak bez sety to kurwa się nie da, nie da się gadać z tymi. Gruszkową czy cytrynówkę? Cytrynówka to jest jeden, gruszkowa to jest dwa. Jeden czy dwa? Jeden, cytrynowa, dwa gruszkowa. To jest gruszkowa, gruszkowa. Kurwa, dwójki same? Serio? Gruszkową lepiej? No dobra, to biorę dwóje, no. Ty, trochę mi... Srałem, ale mnie taka sraka bierze, wiecie. Taka... Ty, a czemu dzisiaj Machonek nie miał live'a? Knur jebany oszust, zdrajca. Zachlał wczoraj? Co za kurwa. Oszust jebany. Wątrobę wysrasz? Dobra, zdrowie wasze, widzowie. Bo U F C ogląda... O jest, co za... Ale ja nie, nikogo nie obserwuję na Instagramie, kurwa. Czego wy nie rozumiecie? Ty, zimno mi się jednak zrobiło, ty. Jednak bez tej kurtki to pizgawica jak skurwysyn jest. Nie popijaj? Musiałbyś mi zapłacić dwieście złotych, żeby wy, wyjebał setę bez popity. Chyba tak, no. Bez popity setę mógłby wyjebać. Ale to za dwie stówy minimum. Nie, ni chuja. Za, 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 bo mi, ja wiem, że ja się zżygam po takiej secie.
Albo nie, za trzysta. Za trzysta. Nie, nie schodzę. Pierdolę. Bo jest taki jakiś debil, ma pieniądze i mi wyśle. A ja się zżygam niepotrzebnie. Pierdolę. Za trzysta mogę się zżygać. Nie czystą, kurwa, kolorową. Mam cytrynowę jeszcze. Kurwa, ochlapałem się. Jak tam w robocie?
Co?
Jak w robocie?
Zajebiście.
Chcesz sobie łyknąć yy, wódeczki? Dobra, dawaj stary, łyknij se. Nie możesz? A tam pierdzielisz. Chciałem mu kurwa ten, chciałem mu... Nie może ty, wszystko, wszystko może. A chyba, że banan dostałeś? Dobrze mi tak, kurwa. Kongo było w strachu, ła! Sam walisz? Nie no, z wami. Chyba, chyba też pijecie, co? Czy nie? Gdzie dziewczyny? Respią się jeszcze. Idź pod bankomat i pytaj ludzi, czy nie chcą trochę kasy. Siema, Filip. dwieście złotych jak wypijesz setę? Nie przeczytałem bardziej, ale ja już ci powiedziałem, że setę bez popity, kolorówkę, to wypijam za trzysta. I nie schodzę mniej. Jak komuś się nie podoba, to nie wysyła, proste. Ja nie lubię, jak ktoś mi wysyła pieniądze za coś. Ja lubię, jak ktoś mnie wspiera bez, bez, yy, nie bezcelowo, tylko bez, jak to się mówi? No wiesz, o co chodzi. Bez zobowiązań, nie. No jakoś tak się to mówi. Że po prostu nie oczekuję nic, po prostu chce mi wysłać pieniądze, bo mnie lubi, bo kurwa nie wiem. Bo cieszy się, że jest live'ik, że docenia mnie za moją kurwa ciężką robotę. A nie za to, że się muszę upodlić. Czasem się muszę upodlić, ale to...
Dobra, mam cytrynóweczkę. Picie wódki bez zobowiązań? Ta. Ja to sobie wolę, wiesz, w kulturalny sposób wypić tą seteczkę, niż kurwa robić jakiś challenge, żeby tylko zarobić te trzysta złotych. Wiadomo, fajnie przytulić te trzy stówy. Dlatego mówię, że trzy stówy, za trzy stówy jeszcze mogę wypić tą cytrynówkę bez popity. Nie wiem, czy dam radę, no ale spróbuję. I tyle, nie? A, czekajcie, muszę ten Sprite'a muszę na chwilę schować. Tą seteczkę sobie schowałem. Na, za, za piętnaście dwadzieścia minut sobie wypijemy ją. Idziemy teraz pato coaching robić. Nie pato coaching, tylko patosondę. Za trzy stówy to chyba pół litra? Stary, kurwa, nie podoba ci się, nie wysyłasz. Czego ty, kurwa, nie rozumiesz? Smarku. Przecież ja wam nie każę wysyłać tych trzech stów. Ja powiedziałem, ile ja wyceniam. Wyceniam to. Dużo dla niektórych mówi, stwierdzą, o Jezu, pojebany jesteś, nikt tyle ci nie wyśle. Nie każę wam wysyłać. To jest tylko czysta propozycja. Jak dostajesz propozycję, nie musisz jej brać od razu. To nie ma być korzystna propozycja dla was, tylko pro, ma być korzystna propozycja dla mnie. Kumasz? No. Woli jesteś cienias? No ale to ty siedzisz i mnie oglądasz, a nie ja ciebie. Więc nie wiem, kto jest tu cieniasem. Dobra, czekajcie. Hop. E, czekajcie. Dobra. Siema. Dobra, idziemy. No, jest. I team żółci. Ale ich jest teraz czterech? Czterech żółtych? Ja cię pierdolę. Dobra, idziemy do Sebusia, co? Idziemy zbić piąteczkę, piątunio, zapytać się. No, witam. A myślałem, że wy macie urodziny. Macie urodziny? Która z was? Tak? Która? Wszystkie? Wszystkie cztery macie urodziny? To z którego yy, dnia jesteście i miesiąca? Oj, kurwa. Ej, serio, myślałem, że to oliwka na początku. Mówię, kurwa, oliwka, ale <laughs> zajarzyłem, że to nie oliwka jednak. <laughs> Musiałem, musiałem ten. Musiałem, yy, jak to się mówi? Nie pamiętam, jak się to mówi. No, że, że trzeba udawać. Jak to się mówi? How are you? How are you? How are you?
How are you? How are you? How are you? How are you?
Okay? Just tell me. I'm serious. No, because I won't forget it.
Yo! Hello! Hello! How are you? Improwizować, właśnie, improwizować. Zamiast imprezować, tylko improwizować. Witam, cześć, cześć. Jest, jest i on. Cebullo! Cebullo! Kurwa, nie widzę. Now, let's get now! Ej, ja cię znam z elektryków. No, rozmawialiśmy na... O, witam! Ej, widziałeś tego shota ty z content?
A widziałaś.
A... A wiesz, że od tamtej pory dostałem bana na Twitchu? No.
Przykro mi.
Nie, to nie wiem, czy to był ostatni albo przedostatni stream. Siema, Sebuś.
Nie, nie mam jak zrobić.
Ej, idę po truskaweczkę. Ej, Sebuś? Jak... Hasło, ja od Wolta to truskaweczkę dostanę?
Tak.
O. Ale we, we dwóch pijemy, co?
Ale ja nie... Co?
We dwóch, co?
Ja stary mam tu Jagerbombę.
No dobra. A mogę spróbować? Zobaczyć, czy masz dobrą? Dobra, dobra, no.
Najlepsza, najlepsza.
Najlepsza. Zdrowie.
Sorry, ale już nie mogę wytrzymać.
Ile ci zostało, stary?
Czego?
Do pracy.
Do końca? O drugiej schodzę.
O drugiej?
No.
Czyli za godzinę?
Tak.
Ale rozpierdalamy content?
Kurwa właśnie. Ja jestem obrażony na ciebie trochę, ale to pogadamy później.
Za co?
Ty wiesz za co.
Nie, za co?
Ty wiesz za co. No pogadamy później.
No dobra.
Nie no, świruję, świruję.
A, okej. Dobra, dobra. Ej, może tu jakieś aktorki spotkam, co? Ej! Grałem w papier, kamień, nożyce o szoty?
Nie dzisiaj.
Czemu nie dzisiaj? A może koleżanki by chciały? Ej, grałem w papier, kamień, nożyce o szoty?
Nie? Ty jesteś zła na mnie? Na, na mnie? Nie, bo czuję taka, że jakbyś była, że jakbyś ta, że, że mnie nienawidzisz. Nie? Filip jestem, ale chyba, chyba się poznaliśmy, co nie? Filip jestem. O, Wiola? Ola?
Viola, Viola, Viola.
Kurwa. Kurczę pieczone, no. No dobra. Dobra, to idę dalej, co? Idę szukać... Sorry, sorry. Dobra, idę dalej. Idę aktorek szukać, ty. Bo tam, tam to one jakieś niechętne były. Spytaj?